Dziękuję Państwu jeszcze raz za zadane pytania do wykładu. Niektóre z nich są bardzo przydatne i na pewno pozwolą mi uzupełnić to, co powinno było się znaleźć rzeczywiście już w samym wykładzie. Więc bez dalszych wstępów przejdźmy do rzeczy. Pierwsze pytanie dotyczyło tego, czego dotyczył właściwie eksperyment Antoine'a Lutza. To nie jest oczywiście wyłącznie Antoine'a Lutza tekst. Jak Państwo poczytają listę autorów, to zobaczycie, że autorów jest trzech, plus czwarty, który jest honorowy, Francisco Varela, jest, ten tekst jest jemu poświęcony tak naprawdę. Jest to tekst pośmiertny, więc nie będzie, nie, nie można go oskarżać o autorstwo tego tekstu. Ukazało się w dosyć dobrym czasopiśmie, P N A S-ie, Proceedings of the National Academy of Sciences. I w tym artykule Lutz z współpracownikami opisuje ten eksperyment, jego znaczenie. Ja Państwu poza tym artykułem mogę polecić również książkę Fenomenologiczny Umysł, którą napisał Sean Gallagher i Dan Zahavi. To jest w języku polskim w tłumaczeniu Marka Pokrowskiego. Ja miałem przyjemność być konsultantem terminologicznym przy tej książce. Ona bardzo dobrze tłumaczy w ogóle wykorzystanie metod fenomenologicznych w kognitywistyce. I również coś, czego nie jestem w stanie pogłębić w tej krótkiej odpowiedzi, mianowicie kontekst neurofenomenologii w całej fenomenologii, a więc cały spór o naturalizację fenomenologii, o różne sposoby stosowania fenomenologii w kognitywistyce. Ale przejdźmy do samego eksperymentu. O co chodzi z treningiem badanych? Chodzi o to, że badani zostali poddani pewnej pilotażowej próbie, która polegała na tym, że przedstawiano im bodźce. Bodźce Państwo widzą w dolnej części moich slajdów na ekranie. To są, to są takie typowe bodźce, które mają służyć do powstawania stereogramów. To są takie dwie kropki, na których trzeba fiksować się odpowiednio i w pewnym momencie z losowo wyświetlanych na ekranie kropek powinien się wyłonić trójwymiarowy kształt. I badani mieli obserwować to zjawisko i patrzeć, jak to się miało dziać. Czyli są mnisi tybetańscy, dużo cierpliwości i oni obserwują, w jaki sposób wyłaniają się te kształty. Analizują swoje stany, analizują to, w jaki sposób zauważają te kształty. Jest to zjawisko, jak Państwo mogą przeczytać na ekranie, dlatego badane, że wiadomo, jakie ma mechanizmy neurobiologiczne, przynajmniej częściowo wiadomo, a jednocześnie wiadomo, jakie są bodźce i jest, jest to dosyć spektakularne. Ja się przyznam, że kiedy patrzę na stereogramy, to nigdy nic nie widzę, więc ja się do takich eksperymentów specjalnie nie nadaję, ale ci, którzy widzą, doświadczają dosyć przełomowych rzeczy i wyłaniają się tam po prostu kształty. I muszą powiedzieć, jaka jest sekwencja tych wszystkich rzeczy, które się dzieją w ich umyśle. To jest nazywane przez Lutza i jego współpracowników opisem z pierwszego z punktu widzenia pierwszej osoby. Ja Państwu dlatego tak się rozwijałem złośliwie na temat użycia tej terminologii. Tak naprawdę oni opisują swoje subiektywne wrażenie. Własnymi słowami. Nie mają narzuconej terminologii z góry. W tym sensie jest to w jakiś sposób poważne potraktowanie subiektywności i oni twierdzą w tym artykule, że to jest bardzo obiecujący sposób badania umysłu. Jednocześnie po przeprowadzeniu tego wszystkiego, tak w pilotażu, okazało się, że istnieje ileś kategorii, które stosują badani do opisu swojego, swoich przeżyć. Następnie przeprowadzono próby z wykorzystaniem pomiaru czasu reakcji i encefalogramu. Okazało się, że zarówno pomiar czasu reakcji, jak i pewnego rodzaju fenomenologicznie wyodrębnione kategorie, które są nazywane phenomenological clusters, otóż te kategorie miały ze sobą się bardzo ładnie pokrywać, jak Państwo widzą na tym wykresie. Pewnego rodzaju kategorie pięknie się w czasie pokrywają, w tym sensie, że w odpowiednim czasie pojawiają się wyróżnione kategorie i rzeczywiście ta sekwencja jest też obserwowalna obiektywnie. Czyli mamy skorelowanie ze sobą obiektywnego zachowania z wewnętrznym przeżyciem opisywanym przez badanie. Ale nie tylko to. Okazuje się, że również mamy dosyć charakterystyczne sygnatury w sygnale E E G, czyli są bardzo specyficzne sygnały z odpowiednich fragmentów mózgowia, które pokazują, że te opisywane przez badanych przeżycia z czymś się łączą. Tak naprawdę to badanie nie jest bardzo nadzwyczajne, jeśli chodzi o badanie świadomości. To jest badanie, które David Chalmers nazwałby badaniem, klasycznym badaniem korelatu świadomości, niekoniecznie jej mechanizmów, ponieważ nie mamy tutaj do czynienia z jakimiś interwencjami, które powodują jakieś zaburzenia, czyli badamy tylko korelacyjnie. No i ta korelacja jest dosyć ładna, ale nie w żaden, w żaden sposób nie jest bardzo przełomowa. Po prostu jedyn, inspiracja fenomenologiczna w całym tym eksperymencie polega na tym, że badani sami tworzą kategorie, które sobie siebie opisują. Czy nazwiemy to fenomenologią, czy opisem introspekcyjnym, to prawdopodobnie nie ma specjalnie dużego znaczenia. O tyle więc nie jest to jakoś bardzo nadzwyczajne. Jest to o tyle czasochłonne, że badani muszą najpierw zobaczyć tę fazę pilotażową, muszą umieć analizować swoje przeżycia. Na tym polega trening fenomenologiczny, że mają, mają oni ich uczą na tak zwanej wariacji eidetycznej, czyli sposobów dochodzenia do pewnej redukcji fenomenologicznej, złożoności tego, co się, co się dzieje, wyobrażenia sobie, co jest istotą i tak dalej. To są trudne rzeczy, których, których się pięć minut nie da nauczyć i o tyle jest to dosyć trudne, trudny rodzaj badań do prowadzenia. Stąd też ja twierdzę, że nie ma specjalnie wielu badań. Prawdopodobnie eksperyment Lutza należy do jednych z niewielu, jeśli nie jedyny eksperyment tego rodzaju. On oczywiście prowadził więcej badań, ale nie ma ich specjalnie wiele. One wszystkie dotyczą jakichś zjawisk związanych z medytacją czy z analizą przeżyć.
Kolejne pytanie jest blisko związane z tym. Ja tam trzy pytania z poprzednim, na poprzednim slajdzie połączyłem tak naprawdę w jedną odpowiedź, ponieważ rzeczywiście na moich slajdach było bardzo mało na temat eksperymentu Lutza i te pytania były jak najbardziej uzasadnione w tym sensie. To muszę powiedzieć, że jedno pytanie, które się pojawiło, no, dotyczy tego, czy nie można przy tego rodzaju badaniach jakoś podświadomie manipulować tym, co się dzieje z, z badanymi. No, oczywiście, że się manipuluje badanymi, ponieważ dostają stereogram, tak, z losowych kropek. Na tym polega prowadzenie eksperymentu i to jest kontrolowany eksperyment. Jakby nie dostawali tego bodźca, no to byłoby bardzo trudno znaleźć te zachowaniowe grupy, które by się nam bardzo ładnie ułożyły. Bardzo trudno byłoby znaleźć nam to, o czym badani myśleli. Tak naprawdę jak się kładzie badanego na przykład w skanerze i powie się mu, żeby o niczym nie myślał, to jest bardzo trudno, żeby o niczym nie myśleć. Być może mnisi potrafią o niczym nie myśleć, wpaść w stan nirwany, natomiast normalni ludzie cały czas myślą o tym, co mają zrobić dalej, że się nudzą, że być może coś, coś zjedli na śniadanie. Non-stop coś się dzieje w ich umyśle, chyba że są w stanie jakiejś totalnej śpiączki albo super umieją medytować. W związku z czym, żeby się, żeby, żeby mieć jakiś, jakąś pewność, no to trzeba wykonać jakąś manipulację i o tyle to nie jest nic szczególnego. Natomiast oczywiście można zawsze się, zawsze mówić, że to nie jest jakiś źródłowy dostęp do świadomości. No ale w eksperymentach to tak trochę jest, że my manipulujemy naturą i w tym sensie ona nie jest niezbrukana, w przeciwieństwie do takiej niekontrolowanej obserwacji, która oczywiście może być w jakiś sposób niezabarwiona naszymi intencjami, ale wówczas nie jest kontrolowana i bardzo nam trudno powiedzieć, skąd ona pochodzi. O treningu już mówiłem. Ten trening polega tak naprawdę na powiedzeniu, na czym polega metoda fenomenologiczna i powiedzeniu, w jaki sposób ci badań, badanym, jak mają ją stosować na jakimś wybranym obszarze. Tutaj muszę Państwa odesłać znowu do książki Gallaghera i Zahaviego, która troszeczkę o tym wspomina. Tak naprawdę to większość książek wprowadza do fenomenologii Husserla. W jakiejś mierze będzie o tym mówiła. Są różne metody fenomenologiczne. Husserla jest najbardziej klasyczna, bo z niej wszystkie inne się wywodzą. Co uzasadnia tę metodologię neurofenomenologii? Otóż metodę neurofenomenologii ma uzasadniać doniosłość rezultatów. Niespecjalnie jest to przekonujące, no bo to są badania po prostu korelacyjne, ale ma to być pokazanie, że mamy trzy rodzaje danych, które się ładnie daje połączyć. Dane przeżycia subiektywne, zachowanie zewnętrzne oraz mechanizmy mózgowe, czy tam powiedzmy korelaty działania mózgu. I to połączenie tych trzech rzeczy, ma, które się wzajemnie mają ograniczyć w budowaniu naszej teorii świadomości, ma nam pomóc w badaniu świadomości. Idea nie jest taka zła, no bo jeśli mamy tylko jeden rodzaj danych, to bardzo, bardzo nasze teorie świadomości są trudne do ograniczenia, mamy duże pole do spekulacji. Kiedy mamy ich trochę więcej, pole do spekulacji się trochę zawęża. I to uzasadnia metodę, metodę badawczą.
Ale ona jest bardzo różna od metod po prostu introspekcyjnych. Kiedy Państwo po prostu przeprowadzają eksperymenty psychologiczne i poprosicie badanych o autoopis, no to dostaniecie jakieś kategorie. Ten autoopis może być prowadzony przez osoby trenowane w jakiś sposób w introspekcji i nietrenowane. Tak naprawdę to jest trening introspekcyjny, to, to jest metoda stosowana w dziewiętnastym wieku. Tu jest ten trening oparty na fenomenologii. Ten, ten trening na pewno dla fenomenologów w jakiejś bardziej tradycyjnej wersji będzie abominacją, będzie czymś zupełnie niesłychanie błędnym, ponieważ fenomenologia nie ma być metodą psychologiczną, nie ma mieć nic wspólnego z psychologią, ma być raczej docieraniem do istoty rzeczy. To, że to się dzieje za pomocą świadomości, nie jest takie kluczowe i to, jakie są mechanizmy psychologiczne dla Husserla i dla fenomenologów klasycznych, nie jest ważne. To jest po prostu metoda analizy istoty rzeczy, rzeczy same. No ale w znaturalizowanej fenomenologii stosowanej w kognitywistyce nie chodzi o badanie istoty, na przykład trójkąta, czy bycia książką, czy czegokolwiek innego, lecz na badanie mechanizmów świadomościowych raczej, czy innych rodzajów mechanizmów psychicznych. Przechodzimy do trochę innej grupy pytań, pytań związanych z autopoiezis. Dostałem pytanie, dlaczego systemy autopoietyczne oparte na autopoiezis mają mieć tylko relacje energetyczne z otoczeniem. To jest założenie tej teorii. Hmm, oczywiście energetyczne w odróżnieniu od informacyjnych. To jest coś, co zakłada Maturana. On twierdzi, że właściwie to jest takie założenie, które ja nazywam założeniem leibnicjańskim, ponieważ to wydaje się, że to jest monada bez okien. Taki to jest samodzielny system, autonomiczny system, który nie ma żadnego specjalnie mocnego związku z rzeczywistością, poza związkiem energetycznym, poza tym, że pobiera energię z otoczenia. Czy jest to w inny sposób do uzasadnienia? Zapewne tak. To są rozmaite strategie, którymi mogą się kierować idealiści, czy konstruktywiści, mówiąc, czy sceptycy. Można mówić o złudności tego, co nam się jawi, tego, że istnienie obiektywnego świata jest pewnym zbiorowym złudzeniem, tego, że to jest tylko pewne założenie, ale nigdy nie możemy tego udowodnić. Tego rodzaju założenia, że w ogóle świat zewnętrzny istnieje, wydaje, mogą się wydawać konstruktywistom zupełnie błędne. Oczywiście niekonstruktywistom dowodzenie istnienia świata, czego dowodził na przykład w filozofii George Edward Moore, czy z naszego bardziej polskiego podwórka Roman Ingarden, no to może się to wydawać realiście zupełnie zbędne. Heidegger uważał, że takie pytanie jest w ogóle skandaliczne i nie należy tego robić. To jest głupie pytanie. Świat istnieje i koniec. My w ogóle nie jesteśmy nigdy zamknięci w swoim świecie. Dla dla heideggerowskiej fenomenologii jest to założenie błędne, szkodliwe i oparte na złudzeniach kartezjańskich. Macie Państwo klasyczną, klasyczny spór filozoficzny oparty na zupełnie innych założeniach.
I to jest trochę taka sytuacja, którą opisywał już Fichte, klasyk idealizmu niemieckiego, mówiący, że istnieją dwie kategorie ludzi. Pierwsza kategoria to są idealiści, a druga to są obiektywiści czy materialiści, którzy uważają, że istnieje rzeczywistość, świat materialny raczej niż świat duchowy. No i twierdzi Fichte, że te dwie kategorie zupełnie nie mogą siebie nawzajem przekonać. Czyli jedna grupa nie jest w stanie przekonać drugiej. To jest fundamentalna różnica, sięgająca wręcz charakteru. Oczywiście Fichte sugeruje, że materialiści są ludźmi złymi do szpiku kości i raczej nie należy się zadawać. No ale to jest oczywiście jego własne założenie. Być może on jako idealista nie jest w stanie przeniknąć do tej drugiej kategorii. Przy całym dosyć dzisiaj zabawnie brzmiącym postawieniu tej sprawy, to Fichte trafia w coś takiego, co jest ważne w tym miejscu. To znaczy bardzo trudno przebić się przez te założenia z jednej strony do drugiej. To znaczy idealiście trudno, czy konstruktywiście trudno przekonać realistę, realiście trudno przekonać konstruktywistę. Ale można próbować mieć tak zwane argumenty nietranscendentne z zewnętrznego punktu widzenia, tylko immanentne, pokazujące na przykład niespójność. W przypadku autopoiezji samej w sobie takiej dużej niespójności nie ma, dopiero ona się zaczyna pojawiać, moim zdaniem przynajmniej w momencie, kiedy mamy do czynienia z radykalnym konstruktywizmem, który mówi, że nie istnieje świat zewnętrzny, a jednocześnie traktujemy biologię super poważnie. No jeśli nie ma świata zewnętrznego, gotowego, danego, no to skąd mamy, dlaczego mamy traktować biologię super? To jest jakiś rodzaj mocnego założenia, które wydaje mi się może prowadzić do pewnego rodzaju niespójności. Dostałem również pytanie, które jest pokrewne, jak radykalni konstruktywiści bronią swoich poglądów. Oczywiście oni będą twierdzili, że realistyczne argumenty są nietrafne, że nigdy nie można udowodnić istnienia rzeczywistości, że świat nie istnieje, bo neurony go tworzą mniej więcej. Ale oczywiście to jest karykatura z punktu widzenia człowieka złego do szpiku kości, realisty. Z punktu widzenia konstruktywisty oczywiście jest to wszystko bardzo przekonujące. Mnie to nie przekonuje, ale być może jeśli Państwo zajrzą do tekstów Glasersfelda czy Maturany, znajdą tam Państwo coś więcej. Moim zdaniem tam są wyłącznie założenia dosyć kartezjańskie. Jeśli mielibyśmy wybierać między konstruktywizmem a realizmem, ja staję po stronie niestety Heideggera czy też innych realistów. Dlaczego mówię o tym Heideggerze? No, dlatego, że się przygotowywałem do następnego pytania. To następne pytanie dotyczy sensu twórczości u Di Palo i Dejager. Tu jest skomplikowana sprawa, ale to wszystko tak naprawdę ma korzenie w fenomenologii heideggerowskiej, która została przerobiona przez jego ucznia Hansa Jonasa, twórcy ekofilozofii czy filozofii, czy, czy czegoś takiego. Bardzo popularny autor w Niemczech. Różnił się tym między innymi od Heideggera, że nie splamił się byciem nazistą, co oczywiście zawsze jest jakimś, jakąś zaletą w stosunku do Heideggera znaczną. To, że przyjmował jakiś rodzaj metafizyki przy, przypominającej Empedoklesa z istniejącą obiektywnie nienawiścią, miłością jako podstawowymi siłami działającymi w świecie, to wydaje mi się jest dosyć, dosyć mało atrakcyjnym aspektem jego poglądów. Ale wróćmy do Jonasa i do jego poglądów związanych z sensotwórczością. Z punktu widzenia heideggerowskiej fenomenologii Dasein, czyli jestestwo, czyli tak naprawdę to są terminy oznaczające między innymi ludzi, być może coś jeszcze, ale głównie ludzi. Otóż e, są to istoty, które mogą umrzeć. One w pewnym momencie umrą. Bycie jest zawsze byciem ku śmierci. Już wyczuwają Państwo te egzystencjalne nuty, ale to nadaje sens życiu. Dlaczego? Bo mamy ograniczoną liczbę godzin do przeżycia. Musimy wykorzystać, być autentyczni w tym. To jest ta egzystencjalna wersja, trochę oczywiście uproszczona, ponieważ Heidegger twierdzi, że jego teoria jest tylko opisem, nie jest preskrypcją, nie jest nakazem żadnym. Jak się poczyta Sein und Zeit, to tak, to, to jest bardzo naładowane określeniami wartościującymi, więc to nie do końca prawda. Zgeneralizujmy sobie ten pomysł. Jeśli istoty biologiczne wiedzą, że umrą, to powiada nam Jonas, i muszą przetwarzać energię, to z tego, tej swojej skończonej perspektywy muszą wytworzyć pewien sens, który nadadzą swojemu życiu. Ta śmierć nada im sens, ponieważ będą musiały w jakiejś mierze przetrwać mimo zewnętrznych sił, które na nie czyhają. Jak ten sens się wytwarza i dlaczego on się wytwarza w takiej sytuacji egzystencjalnej, jest dosyć trudne do opowiedzenia z punktu widzenia zewnętrznego krytyka. Tam padają takie stwierdzenia, że życie jest kruche, życie jest czymś, co jest ciągle zagrożone i to zagrożenie, ta sytuacja zagrożenia egzystencjalnego wytwarza sens. W ujęciu Di Paolo i De Jager, którzy są kontynuatorami takiego właśnie egzystencjalnego podejścia, a jednocześnie łączą to z autopoiezis, to jest tak, że po prostu systemy autopoietyczne mogą umrzeć i to, że one mogą umrzeć, to wytwarza im sens. I ten sens jest intersubiektywny, ponieważ wyłania się interakcji między podmiotami. Podobnie zresztą u Heideggera tam jest mowa o, o tym, że pierwotne jest bycie razem z innymi. To może kojarzyć się nieautentycznością, upadaniem w to, co się robi, tak zwanym upadaniem w się, ale może być również skończyć się jakimś autentycznym dziełem. Na tym to ma polegać. To są dosyć poetyckie frazy, muszę powiedzieć Państwu, i ja nie rozumiem do końca, jak, ta sen, jak ten sens ma się wyłaniać. To jest trochę tak, jakby zagrożony pająk tworzy sens, tak jak pajęczynę. Bardzo trudno to połączyć z jakąś teorią reprezentacji. Być może dlatego Di Paolo i De Jager są antyreprezentacjonistami, ale te sensotwórczość, sense-making jest opisywana zwykle właśnie w takich bardzo egzystencjalnych kategoriach. Nie wiem, że to nie pomogło. No ale starałem się jak mogłem. Dziękuję Państwu za uwagę. Aha, zanim Państwu podziękuję, dla tych, którzy chcą zobaczyć te czarne tło, to otchłań, która się przed nami otwiera fenomenologiczna. Otóż jak to się ma do tych eksperymentów diadycznych, czyli związanych z interakcją dwóch podmiotów? Te dwa podmioty ze sobą mogą oddziaływać, one wszystkie wiedzą, że mogą umrzeć i w związku z tym wytwarzają sens wspólnie. To tak mniej więcej ma wyglądać. Dlaczego to się wiąże z y, mijaniem się na korytarzu? No mijanie się na korytarzu jest łatwe do kontrolowania eksperymentalnego.
Drugim rodzajem eksperymentu, który bardzo lubią ci badacze, to jest podawanie sobie cegły wirtualnej rzeczywistości. Ja kiedyś zadałem na Twitterze pytanie tych enaktywistów, jakie mają niedawno uzyskane wyniki eksperymentalne. Z tego co pamiętam, Andrew Wilson, zwolennik układów dynamicznych, przesłał to trochę dalej. Hanne de Jager trochę artykułów tam swoich świeżych podała. Możecie Państwo zajrzeć i poszukać na Twitterze Hanne de Jager, być może mojego pytania, żeby zobaczyć, jakie inne eksperymenty są tam popularne. Ale mijanie się na korytarzu oraz podawanie cegły to są te dwa takie wykorzystywane wielokrotnie paradygmaty. Dziękuję Państwu teraz już naprawdę na uwagę, za uwagę i zakończmy może bez tego strasznego, ciemnego tła. Zapraszam Państwa do zapoznania się również z wykładem dotyczącym filozofii informacji.